Witam serdecznie, Łukasz Malczyk.
I Tomasz Mazur.
Unia Polskich Przedsiębiorców. Szanowni Państwo, znajdujemy się dziś pod kancelarią Prezesa Rady Ministrów, gdzie złożyliśmy petycję jako Unia Polskich Przedsiębiorców do Prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego, petycję w obronie branży fitness. Naszym zdaniem branża fitness w tym momencie jest najbardziej poszkodowaną, jedną z najbardziej poszkodowanych branż w Polsce, a zamknięcie jej od jutra w czerwonych strefach doprowadzi jej do totalnego zniszczenia w Polsce. W tym momencie ta branża jest już bardzo ucierpiała. Zamknięcie spowoduje bankructwa setek firm, tysiące pracowników, dziesiątki, setki tysięcy pracowników na bruku, poszkodowane rodziny, poszkodowani klienci, którzy nie będą mogli korzystać z siłowni i z klubów fitness. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że siłownie, kluby fitness, ludzie tam uczęszczający chodzą po to, by budować, poprawiać swoje zdrowie, zdrowie nie tylko fizyczne, ale i psychiczne. To jest pewnego rodzaju odskocznia od tej całego trudu dnia codziennego, od tej pandemii, od tego strachu, który nas otacza w związku z COVID-19 i musimy temu przeciwdziałać. Dlatego składamy dzisiaj petycję do prezesa Rady Ministrów pana Mateusza Morawieckiego o zahamowanie i cofnięcie decyzji, które podjął.
Jesteśmy zobowiązani do reprezentowania Unii Polskich Przedsiębiorców i tej branży, ze względu na to, że ta branża została wyszczególniona i jest zamykana. My się na to nie zgadzamy. Nie zgadzamy się też, żeby zamykać sale weselne, cateringi i inne firmy, ze względu na to, że ci ludzie muszą po prostu, tak jak Łukasz wcześniej powiedział, muszą za coś żyć i muszą utrzymywać rodzinę.
Reasumując, uważamy, Unia Polskich Przedsiębiorców uważa, że zamknięcie klubów fitness jest bezpodstawne i zbyt pochopne. Szanowni Państwo, liczymy na Wasze wsparcie, działamy, nie poddajemy się, pozdrawiamy i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce.
Do usłyszenia.
Cześć!
Cześć, cześć.